Dzień dobry, kochani. Pierwsze w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, fakty i mity o Unii Europejskiej, o naszej działalności polskiej delegacji w Parlamencie Europejskim, o tym, co udało się dla Polski osiągnąć i o co walczymy. Ale na początek wszystkiego najlepszego, bo spotykamy się po raz pierwszy, więc samych dobrych dni w nowym roku, tego, co sobie zamarzycie, a przede wszystkim no, takiej satysfakcji. Czy ja mam satysfakcję z tego, co dzieje się w Parlamencie Europejskim? Muszę powiedzieć, że, że tak. Stawiamy sobie bardzo poważne cele i trudne do osiągnięcia i krok po kroku jako delegacja, jako rząd, jako przedstawicielstwo polskie tutaj działające w Brukseli i Strasburgu skutecznie wypełniamy tą agendę najważniejszych zadań, a te związane są głównie z polskim bezpieczeństwem. Mogę powiedzieć śmiało, że Polska dzisiaj ma najlepiej strzeżoną granicę w całej Unii Europejskiej. I to jest ta granica, która narażona jest na hybrydowe działania Łukaszenki, presję migracyjną. Wiedzieliśmy i pamiętamy te zdarzenia, które no, były bardzo trudnymi i, i nie do zaakceptowania obrazami. Dzisiaj w zasadzie informacje z granicy polsko-białoruskiej w ogóle zniknęły z naszych przekazów, a przecież cały czas pilnowana jest ona przez naszych pograniczników, monitorowana, no a co najważniejsze, skutecznie broniona. I nie mamy nielegalnych przejść. Jeżeli zdarzają się one, to są naprawdę pojedyncze przypadki, które i tak później mają swój finał w odesłaniu, w deportacji, w postępowaniu karnym. Mówię o tym dlatego, że przez kilka lat toczyliśmy ba- batalię o to, by na ochronę granicy, na ochronę naszego bezpieczeństwa również mieć europejskie wsparcie. I chciałem powiedzieć z tego miejsca tak, strategia Unii Europejskiej zmieniła się pod naszym naporem, pod presją i, i bardzo skutecznym działaniem i tłumaczeniem i przedstawianiem naszych argumentów, które dzisiaj są akceptowane także z daleka od tej części Europy, gdzie mamy już nie tylko napór na nasze granice, ale mamy także prawdziwą wojnę od czterech lat. To świadomość, że bezpieczeństwo jest jedno i wspólne i dzisiaj strategią budowania bezpieczeństwa Europy jest pomaganie nam i wspieranie nas w tej właśnie skutecznej obronie Unii Europejskiej jako całości, a naszych granic, bo jesteśmy bezpośrednio sąsiadami kraju, który zagraża bezpieczeństwu Europy, a więc Rosji, no a o Białorusi wspomniałem wcześniej. Co w kolejnych etapach zdarzy się? Może usłyszeliście w tym tygodniu, Komisja Europejska zaakceptowała program SAFE. To jeden z dwóch projektów, które dotyczą bezpieczeństwa.
E D I P to skrót, który może mniej często jest powtarzany, mniejszy program, to są środki budżetowe bezzwrotne, również w jednej trzeciej może być dedykowany Polsce. Program SAFE sto pięćdziesiąt miliardów euro to program dodatkowy, poza budżetem uruchomione środki, które służyć mają bezpieczeństwu. I może słyszeliście, pamiętacie, ja też o tym informowałem, kiedy Prawo i Sprawiedliwość po raz pierwszy chciało odwołać Ursulę von der Leyen, to właśnie używało takich między innymi argumentów, że mm, zadłuża Europę, że to jest działanie na szkodę. Program SAFE był jednym z tych argumentów, dlaczego Ursulę von der Leyen należało odwołać i całą komisję, a komisji przecież nasz komisarz do spraw budżetu, między innymi mówiąc, że państwa członkowskie będą żyrować no, kredyt, pożyczkę, która będzie finansowała gospodarkę niemiecką. Otóż fakty są takie. sto pięćdziesiąt miliardów euro łącznie, z czego czterdzieści cztery miliardy właśnie w tym tygodniu komisja zaakceptowała, będą wsparciem projektów, które przysłał rząd polski. Jedna trzecia tej kwoty, sto pięćdziesiąt miliardów łącznie, a czterdzieści cztery trafi do Polski. Nie, nie do Niemiec, nie do Francji, tylko do Polski. Oczywiście wśród stu trzydziestu dziewięciu projektów przedstawionych przez rząd polski będą nieliczne takie, które będą również związane z zakupem sprzętu wojskowego, który w Polsce nie jest pro-, produkowany, ale to jest zaledwie kilka takich projektów o łącznej wartości nie przekraczającej trzech miliardów euro, a więc ponad czterdzieści miliardów euro, jeszcze raz powtórzę, sto osiemdziesiąt miliardów złotych. To są pieniądze, które trafią do polskiej gospodarki, do polskich firm zbrojeniowych, ale nie tylko, bo bardzo wiele elementów tego bezpieczeństwa to tak zwane projekty podwójnego znaczenia, czyli także te, które, a może przede wszystkim te, które służą cywilom w czasie pokoju, a jednocześnie mogą stanowić istotne wsparcie czy infrastruktury krytycznej, czy w czasie zagrożenia, po prostu mogą być schronami i tak dalej. Mamy dwa projekty kolejowe modernizacji, bardzo dużych inwestycji w tym obszarze. Przecież one służą na co dzień nam. czterdzieści, ponad czterdzieści miliardów złotych dla polskiej gospodarki, czterdzieści cztery miliardy, yy, przepraszam, euro, czterdzieści cztery miliardy euro łącznie trafi do Polski z programu um, SAFE. Nie do Niemiec, nie do Francji. To nie jest dług, który żyrujemy Niemcom. No, Ile razy może, można jeszcze powtarzać te fejki? To jest inwestycja, europejska inwestycja w bezpieczeństwo, gdzie Polska jest najważniejszym obszarem tych inwestycji. I ważna rzecz, z dziesięcioletnią karencją. Przez dziesięć lat nic z tymi pieniędzmi się nie dzieje, one pracują. Nie spłacamy ich, nie, nie ma jakichś marży, nie ma wielkich odsetek. Ta karencja powoduje i jest czasem, w którym wypracujemy rzeczywistą formułę rozliczenia się z, z tych środków, <clears throat> bo póki co oczywiście przewidziany jest bardzo niski procent, nie taki koreański, dużo niższy niż polskie rządowe obligacje. Po prostu jest to bardzo atrakcyjny kredyt, ale możliwe jest także inne źródło finansowania, tak zwane środki własne. <clears throat> O tym będzie, e, będzie pewnie jeszcze długa debata i, i batalia tu także w parlamencie. Zresztą dziś miała miejsce wymiana, wymiana myśli na ten temat właśnie na poziomie Komisji Budżetu. Większość jest za, pytanie tylko w jakim obszarze, kto w jaki sposób te mechanizmy miałby, miałby, miałby wdrażać. I tu rzeczywiście jest kilka propozycji ze strony komisji, mamy, mamy debatę przed sobą. <clears throat> Mówię o programie SAFE dlatego, że jego skala jest ogromna i to jest wielki sukces rządu. Nie byłoby tych pieniędzy, gdyby rządził Morawiecki, to wiemy, bo oni w ogóle byli przeciw. Nie włączali się właściwie w żadne konstruktywne działanie na rzecz bezpieczeństwa, chociaż straszyli migrantami. Pamiętamy te filmiki, pamiętamy sytuację także tej nieszczelnej granicy, która przecież jak się to była miejscem, gdzie tysiące osób przechodziły. Przecież nie przechodziły do Polski, tak przechodziły głównie na zachód i tam były rejestrowane jako nielegalni migranci. Dlaczego o tym mówię? Bo trzeba działać skutecznie i konsekwentnie, ale tylko będąc w środku i będąc i spokojnie pracując na rzecz naszych argumentów, można zdobywać um, akceptację i partnerów do takiego działania. Program SAFE i program E D I P, e, ale skoncentrujmy się na tych czterdziestu czterech miliardach. To pieniądze, które napłyną już część w marcu. Po podpisaniu umowy, ona lada dzień, w marcu będzie pierwsza transza, to piętnaście procent tej kwoty, prawie dwadzieścia miliardów złotych trafi do polskiej gospodarki i bardzo szybko pierwsza transza już na, na, na kolejne projekty. To są pieniądze, które będziemy wydawać w ciągu najbliższych trzech lat. W tym roku, w następnym, w roku dwudziestym ósmym. Łącznie, tak jak powiedziałem, prawie dwieście miliardów złotych, a może około dwieście miliardów złotych, które trafi do polskiej gospodarki. Ale przecież to nie są jedyne środki, które pracują już na rzecz naszej gospodarki. K P O, prawie sześćdziesiąt miliardów euro i rozpoczniemy realizację nowej perspektywy budżetowej, w której znów Polska ma największą tak zwaną kopertę narodową. sto dwadzieścia trzy miliardy euro, pięćset miliardów złotych, pół biliona. To już z kolei perspektywa siedmioletnia, ale wszystkie te środki powodują, że polska gospodarka ma bardzo duży zastrzyk no, tych środków, które powodują i budują wzrost gospodarczy. Dzisiaj najlepszy wśród krajów członkowskich Unii Europejskiej. I mówię o tym dlatego, że to bardzo ważne dla nas, dla budżetów domowych, dla nowych miejsc pracy, dla firm, które mają potencjalną możliwość rozwoju. Wreszcie też dla poziomu życia. Poziom życia w Polsce wyraźnie rośnie i staje się on również no, takim elementem zazdrosnej publicystyki. Tu w Belgii czy we Francji, w Strasburgu w ostatnim czasie widziałem sporo informacji, takich debat, w których Francję porównuje się z Polską albo inne gospodarki innych krajów. Ten wzrost gospodarczy, kiedy pamiętamy na początku lat dziewięćdziesiątych polski P K B mniejszy niż sto miliardów dolarów, sześćdziesiąt pięć, jeżeli dobrze pamiętam, w dziewięćdziesiątym roku. I dzisiaj Polska członkiem tak zwanych bilionerów, czy, yy, czyli po prostu yy, bilion euro. Przekroczyliśmy tę granicę, staliśmy się jedną z dwudziestu największych gospodarek świata. To jest taki rozwój, którego w zasadzie podobnego w świecie nie znajdziemy. I ten sukces Polski gospodarczy, oczywiście wielu kadencji, wielu, wielu rządów, chociaż to przyspieszenie bardzo wyraźne widać no, w czasach, kiedy, kiedy rządzi premier Tusk. To jest taki trochę element zazdrości, ale trochę też element do analizy. A prosta odpowiedź jest właściwie oczywista. Nie byłoby tego rozwoju, gdybyśmy nie byli częścią wspólnego rynku europejskiego, bezcłowej gospodarki, czyli takiego obszaru, który daje możliwość szybkiego rozwoju i z niego Polska właśnie bardzo skutecznie korzysta, dużo skuteczniej niż nasi sąsiedzi. Jest to powodem do dumy, jest to powodem do satysfakcji, ale jest to też takim zastrzykiem do tego, żeby dalej konsekwentnie wykonywać swoją pracę i nie ulegać tej dezinformacji, tym fejkom, tej takiej narracji, którą nasi oponenci serwują, zwłaszcza w mediach społecznościowych. Wszystko jest na kolanach, nieudane, przegrane i tak naprawdę płacimy nie wiadomo jaką cenę za to, żeby rozwijali się inni. A jak jest? Fakty są takie, że jest dokładnie odwrotnie. To my się rozwijamy najszybciej i to my korzystamy z tego wspólnego rynku najbardziej efektywnie. A skoro tak, no to przypomnijmy sobie, Morawiecki straszył migrantami, ale tak naprawdę PiS zacierał ręce, żeby ten kryzys migracyjny w Polsce miał miejsce, bo chcieli czerpać z tego polityczne zyski. A jak jest granica uszczelniona, europejskie środki także płyną na uszczelnienie naszej granicy, coś co kiedyś było nieosiągalne, a na dodatek na nasze bezpieczeństwo, bezpieczeństwo, ale także rozwój gospodarczy płyną ogromne miliardy. Mamy kolejny problem, Zielony Ład. Przecież to Morawiecki na niego się zgodził i nawet podpisywał. Mieliśmy mieć z tego korzyści, mamy pewne kłopoty i powoli, ale skutecznie eliminujemy krok po kroku różne niekorzystne dla nas zapisy, od samochodów zaczynając przez zapisy, które dotyczą rolnictwa. Mieliśmy napływ produktów z Ukrainy, niekontrolowany, z takimi trikami jak zboże techniczne. Przecież to doskonale pamiętacie, Morawiecki był dumny, że otworzył granicę, bo miało to pomóc Ukrainie, chociaż zabijało polskie rolnictwo. Zatrzymaliśmy ten stop, ten proces, umowa została zawieszona, cała wspólnota zrozumiała ten problem i dzisiaj mamy sytuację taką jak przed rozpoczęciem wojny. Wreszcie Morawiecki zgodził się na Mercosur, ale bez żadnych warunków. A my krok po kroku naprawiamy tę sytuację i dziś mogę powiedzieć, pracujemy nad mechanizmami bezpieczeństwa, które znów pozwolą zarówno producentom, jak i konsumentom czuć się bezpiecznym, bo można zastopować import automatycznie na skutek monitoringu i kontroli produktów, jeżeli te nie będą spełniać właściwych norm, a i ilość i kontyngenty są również bardzo wyraźnie ograniczone i w związku z tym nie może być takiego napływu towarów, który ma niekontrolowany charakter i odbija się w jakiś dramatyczny sposób na, na cenach i na możliwości sprzedaży produktów produkowanych w Europie. Te mechanizmy oczywiście trzeba wprowadzić wtedy, kiedy umowa ewentualnie będzie wchodziła w życie. Na razie sprawdzamy również jej legalność i to zadanie Trybunału Unii Europejskiej, o którym przecież nasi oponenci mówili, że właściwie to jest taka instytucja do niczego, a sami dzisiaj Szczycą się tym, że ten wniosek o sprawdzenie legalności tej umowy trafił do właśnie Trybunału i widzą w tym jakąś szansę, tylko nie uczestniczyli w tym procesie najpierw podpisania wniosku, później, później pracy nad tym, żeby była większość nad tym wnioskiem. Ich partnerzy przecież bardzo często byli po drugiej stronie. Myśmy powoli budowali większość, ta większość została zbudowana i ten wniosek uzyskał akceptację w parlamencie. Więc ten nieistotny parlament ma bardzo istotną rolę do odegrania także wtedy, kiedy mamy napięcia, kiedy mamy kontrowersje, kiedy mamy sytuację, w której trzeba znaleźć jakieś czasem kompromisowe, ale, ale konstruktywne rozwiązanie. Z tą nadzieją, że będziemy dalej równie skutecznie pracować na rzecz polskich interesów, zostawiam Państwa jeszcze raz życząc wszystkiego najlepszego. Monitorujcie i patrzcie, co tu się dzieje. Unia Europejska oczywiście ma swoje różne kłopoty, które pewnie powinniśmy ograniczać, eliminować, ale pomyślcie sobie, co by było, gdybyśmy tego europejskiego wsparcia nie mieli zarówno na poziomie bezpieczeństwa, jak i możliwości rozwoju gospodarczego. Gdzie byśmy byli, gdybyśmy byli tak jak inni państwem, które gdzieś zostało z boku albo szczyci się być może swoją suwerennością, ale, ale dzisiaj musi walczyć o przetrwanie, tak jak na przykład Ukraina. Przecież oni byli w tym samym miejscu na początku lat dziewięćdziesiątych. Mogli być tu, gdzie my dziś jesteśmy, dużo bardziej bezpieczni, dużo lepiej rozwinięci gospodarczo. To jest taka nauczka i taka przestroga, która, która powinna również mieć miejsce przy codziennych czasem sporach o to, czy ta Unia jest taka zła, czy też należy ją po prostu skutecznie poprawiać i dla naszych, dla naszych interesów zdobywać poparcie, ale w ramach tej wspólnoty, w ramach tej współpracy i z partnerami, których mamy na Zachodzie, bo na Wschodzie nie, ich nie będziemy mieli na pewno. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego najlepszego w nowym roku.